Dzień dobry, witamy wszystkich serdecznie z tej strony KSS i Kopruch, którego nie ma w tym momencie z nami.
Kleszcz.
Natomiast dzisiaj będziemy grali fajną imprezę, koncert, Tornado artystyczne w Chorzowie, w NDK Batory. Zaprezentujemy taki miks trochę artystyczny, miks muzyczny. To będzie taki gulasz, dlatego że zaprezentuję Kopruch swój solowy materiał. Troszeczkę będzie moich solowych rzeczy. Szczypta akustycznej epki, nad którą pracujemy. I NDKE 3, czyli to jest tak naprawdę jeden wielki gar wymieszane to wszystko razem, ale fajna energia, dobry kawał muzyki, mam nadzieję. Zapraszamy.
Gulasz to jest bardzo dobre słowo, ja się pod tym podpisuję i życzę Państwu miłego wieczoru.
Pozdrawiam.
Ta historia ma jeszcze jedną wersję. W labiryncie ulic,
W labiryncie ulic, w labiryncie ulic, w labiryncie ulic, świateł latarni, tak marny był jak my, nie błyszczy, jest czarny. Oscarowe role policzysz na palcach, pierwszą to był wiatr, tańcząc z deszczem. Ja także mam swoją rolę, światło czerwone jest korek, wszystko jest chore, twarze wkurwione na wszystko jak kurczek koleś, co jest? Artysta, rym składa, dupa mu marnymi na rok nie pada, ale dziwak sam do siebie gada, nie mam czasu dawać zielony, spadam. Może gdzieś w innym świecie on grzeje dupę, a ja tam siedzę. Co ja wlecę, to niemożliwe, może ten artysta to zaraźliwe, historia tkliwe, jego najbardziej beztalencie z piwą gardzę. Zanim przejdę z przystanku, łapię będę w deszczu o poranku, zieleń sprzęgło, jeden wciskam, jak go świat widzę z bliska, tak sobie myślę, szkoda mi cię, pewnie skoczy trochę słowo życie. Pewnie skoczy słowo życie.
Patrzę na ciebie, ty na mnie, łypiemy na siebie niefajnie. To się może skończyć fatalnie. Co ty wiesz, co ja wiem, co ty wiesz, co ja. Patrzę na ciebie, ty na mnie, łypiemy na siebie niefajnie. To się może skończyć fatalnie.
Co ty wiesz, co ja wiem, co ty wiesz, co ja.
Dobry dzień to nie był dobry miesiąc, nie był dobry rok. To nie będzie inny, widzisz, wyjawił mi to, że pnący mrok. Ujawnia się kontur miasta, jak kredowy obrys zwłok. I czemu się patrzy tak na mnie ten zwłok? Przecież widzę to auto i widzę tę gębę nieskarżoną walką te ręce nieskarne pracą i widzę te myśli nietknięte empatią. Jest jak rekin w basenie z kulkami dla dzieci. To co robił, to dało mu się najeść i dało mu wzniecić ten brudny blask, gdy ja tu na ławce, ja i mój trudny czas, ja i mój tekst, moja prawda, deprywacja, łaska. Może nawet gdzieś tam jest pełen szczęścia równoległy wszechświat, gdzie to ja babcie doświadczam ciepła, a na ławce z kartką martwy ten wieśniak. Ta myśl nie daje mi ciepła, nie takiego jak gniew. Wydech, wdech, wydech, wdech. Oh fuck, wyrównajmy szanse i nikt nie ma życie.
Wyłaź! Wyłaź! Ludzki dokumenty albo życie.
Patrzę na ciebie, ty na mnie. Łypiemy na siebie, nie fajnie. To się może skończyć fatalnie. Co ty wiesz, co ja wiem, co ty wiesz, co ja.
Patrzę na ciebie, ty na mnie. Łypiemy na siebie, nie fajnie.
To się może skończyć fatalnie. Co ty wiesz, co ja wiem, co ty wiesz, co ja. Fajnie, fajnie! Czekaj, czekaj. Nie słyszałem, fajnie!